Teoretycznie powinniśmy widzieć um, dam, czyli zaporę, no ale niestety wszystko jest e, za taką mgłą, smogiem z tych wszystkich pożarów. To jest kościółek anglikański pod wezwaniem świętego Michała. Pozdrawiamy Michałka. Bardzo ładny kościółek, podoba nam się. Zrobimy sobie zdjęcie.
Takie ładne koniki. No.
Mogę ją zjeść, czy nie?
Oczywiście. Trochę jest dużo ta palma, ale zjedz. Benia je poziomki. Jest palma, będzie ciasto.
To jest takie połączenie tych rododendronów, nie? Tylko że takie gatunki inne.
osiemset pięćdziesiąt różnego rodzaju rododendronów jest.
To jest po prostu tylko kolor.
Przekwitający rododendron.
Miodem. Same magnolie tutaj. Aleja magnolii.
Tak tu wygląda zimą czasami.
To globa.
Historyczna chwila, Benia pije wodę górską.
No.
Himalajskie drzewko.
Witam pod himalajskim drzewkiem. Box elder. Ale ten jest piękniejszy.
Same szyszki. A pod szyszkami jeszcze jedna szyszka.
Ale gryzie okropnie, więc nie, nie próbuj czekać. Takie malutkie listeczki.
Tam wodę widać.
Mamy, tak? Ale
Jeden z najstarszych tych, tak? Zaraz coś pojedzie. Mm. Pie in the Sky.
No Andrzejku, co tam masz w tym Pie in the Sky restaurant?
Paja z bekonem i cebulą.
Niesamowite.
Moja paja z kurczaczkiem i mushrooms.
Tak? Pięknie. A ja mam tak zwanego beefa. I tak się tu bawimy, proszę Państwa. Smacznego życzę.
Dziękuję.
Tutaj to drzewo z tyłu za Benią miało dziewięćdziesiąt pięć metrów wysokości. Eukaliptusy są najwyższe na świecie ponoć, do dziewięćdziesięciu pięciu metrów. I kiedy to drzewko zmarło, to cała wspólnota tutaj się zebrała, no i nie powiem, że był pogrzeb, ale był taki distress, jakby to powiedzieć po angielsku. A Benia wam to wszystko przetłumaczy. No.
Jak on patrzy na mnie.
A co to takiego? Dzień dobry pani. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tyłu za nami jest Melbourne. W tej chwili nie widzicie, ale zaraz wam pokażemy.
Góra Dandenong wznosi się na wysokości sześćset trzydziestu trzech metrów nad poziomem morza.
Wysoko.
Strasznie.
Ja tu leżę na tym drzewie, rozumiesz?
Odwróć się, Kukubaro. Chcemy widzieć pyszczek.
No, nie przeszkadzać.
Niżej.
A jo jak wyglądam?
Bardzo przyjemnie.
Usiądź, żonko, usiądź.
No jak dzieci, nie?